Siemanko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z serii Sportowe Ciekawostki. Jak zwykle na wstępie zachęcam was do zostawienia subskrypcji i łapki w górę, a teraz już nie przedłużając, lecimy. Jest sukces, są pytania. Oto prawda o reprezentacji Polski po finałach w Bolonii. Polacy sięgnęli w Bolonii po brązowe medale Ligi Narodów, ale występy biało-czerwonych w turnieju finałowym mogą budzić mieszane uczucia. Jak wyglądała nasza reprezentacja po finałach Ligi Narodów miesiąc przed pierwszym meczem Mistrzostw Świata, w których Polacy bronią tytułu? Czy jest powód do niepokoju? Oto wnioski po turnieju we Włoszech. Polska wciąż pozostaje liderem rankingu F I V B, ale turniej w Bolonii pokazał, że najlepiej grają obecnie inne zespoły. dwudziestego szóstego sierpnia Polacy rozegrają pierwszy mecz w Mistrzostwach Świata. Finały Ligi Narodów pokazały, co trzeba poprawić przed mundialem, a jak się okazuje, trochę tego jest. Wciąż trwa walka o powrót do kadry jednego z najlepszych siatkarzy globu, Wilfredo Leona. Nie wiadomo, czy przyjmujący Perugii wystąpi w Mistrzostwach Świata. dwanaście wygranych spotkań, trzy porażki, brązowy medal wywalczony po bardzo dobrym niedzielnym meczu o trzecie miejsce z Włochami. Tak wygląda bilans reprezentacji Polski w tegorocznej Ligi, Lidze Narodów, po której biało-czerwoni zajmują pierwsze miejsce w światowym rankingu, tuż przed mistrzami olimpijskimi i triumfatorami Ligi Narodów Francuzami oraz niedawnym etatowym liderem Brazylią. A jakie wnioski? Po pierwsze, ten zespół wciąż jest w budowie. W porównaniu z Igrzyskami Olimpijskimi w Tokio w wyjściowym składzie reprezentacji Polski pojawiło się aż czterech nowych siatkarzy. Kariery zakończyli charyzmatyczny lider zespołu Michał Kubiak i najbardziej utytułowany gracz kadry środkowych Piotr Nowakowski. Z rozgrywającego Fabiana Drzyzgi zrezygnował nowy selekcjoner Nikola Grbić, a Wilfredo Leon, uważanego za najlepszego siatkarza, e, siatkarza świata, z gry wyeliminowała kontuzja. W Bolonii mecze rozpoczynała drużyna pozbawiona czterech dotychczasowych filarów pod wodzą trenera, który zaledwie kilka miesięcy temu objął stery reprezentacji Polski. Musimy o tym pamiętać, oceniając grę Polaków. Marcin Janusz do tej pory w kadrze odgrywał pojedyncze epizody. W tym roku stał się głównym reżyserem. Kamil Semeniuk, który w poprzednim sezonie przebojem wdarł się do zespołu narodowego, miał dotąd w kadrze status rezerwowego, podobnie jak jego klubowy kolega Aleksander Śliwka i środkowy Jakub Kochanowski. Wszyscy już występowali z orzełkiem na piersi, grali nawet w igrzyskach w Tokio, ale nie byli obsadzeni w rolach głównych, teraz są filarami kadry.
To jest inny, mniej doświadczony zespół niż pod wodzą Vitala Heynena. Zespół, który potrzebuje stabilizacji i zgrania, zwłaszcza z nowym reżyserem. Liga Narodów pokazała, że drużyna wciąż jest w budowie i nie wszystkie trybiki funkcjonują tak, jak powinny. Polska na razie nie jest najlepsza, choć ranking F I V B pokazuje co innego. Musimy powiedzieć sobie jasno, że w tej chwili dwie reprezentacje są kilka długości przed Polakami. Pokazał to stojący na znakomitym poziomie finał w Bolonii, w którym Francja pokonała trzy dwa reprezentację Stanów Zjednoczonych. Pokazało to również półfinałowe starcie, w którym Polacy szybko zostali złamani przez Amerykanów i twardy pięciosetowy bój, bój z Iranem w ćwierćfinale. Francuzi, którzy zamknęli biało-czerwonym drogę do medalu olimpijskiego w Tokio, grają dziś siatkówkę nieosiągalną dla innych, opartą na znakomitej technice i geniuszu lidera Earvina Ngapetha, wspieranego tak jak w finale świetną grą rozgrywającego Antoniego Brizarda. Na wyższym poziomie są obecnie także Amerykanie, którzy jak na ironię rosną w siłę w naszej Plus Lidze, gdzie chętnie podpisują kontrakty, podobnie zresztą jak Francuzi. Po trzecie, wpadają w czarne dziury. To, co niepokoi najbardziej, to przestoje, które przytrafiają się Polakom. W Gdańsku w tiebreaku meczu z Iranem biało-czerwoni tracili seryjne punkty i przegrywali dwa osiem, by ostatecznie uzbierać w tej odsłonie zaledwie siedem oczek. W półfinale w Bolonii po dwóch wyrównanych setach w trzecim Polacy stanęli, oddając rywalom inicjatywę i przegrywając do trzynastu. Mistrzom świata takie doły nie powinny się przytrafiać. Do tego dochodzą błędy i niepokojące słaba gra w przyjęciu, zagrywki i obronie, a przecież mamy znakomitą linię przyjęcia złożoną z obecnych i byłych graczy Zaksy, Kędzierzyn-Koźle, którzy tworzyli monolit, wygrywając Ligę Mistrzów. Mamy jeszcze sporo do poprawy. Kadra, kadra na mundial już chyba jest. Wygląda na to, że drużyna, którą Grbić zabrał na finały do Bolonii w takim samym zestawieniu, powalczy za miesiąc w naszym kraju o obronę Mistrzostwa Świata. Oczywiście nie wy, niewykluczone są jedna, dwie korekty wśród rezerwowych, ale filary zespołu pozostaną te same. Choć w szerokim dwudziestodwuosobowym składzie na Mistrzostwa Świata znalazł się Wilfredo Leon, trudno przypuszczać, że lider Perugii zdąży odzyskać zdrowie i formę. Przyjmujący przechodzi rehabilitację po zabiegu i powoli musi się chyba przyzwyczaić do myśli, że wybitnego siatkarza w, w tym roku w polskich halach nie zobaczymy. Ale miejmy nadzieję jednak, że zobaczymy. Wilfredo Leona? Piąte. Grbić ma żelazny skład i nie lubi zmian. Turniej w Bolonii pokazał, że Serb już wybrał siedmiu wspaniałych, którzy mają być trzonem jego drużyny. Wszystkie mecze w turnieju finałowym nasz zespół rozpoczynał z Marcinem Januszem na rozegraniu, Bartoszem Kurkiem w ataku, Kamilem Semeniukiem i Aleksandrem Śliwką na przyjęciu, Mateuszem Bieńkiem i Jakubem Kochanowskim na środku, Pawłem Zatorskim na libero. Tak wyglądał żelazny skład Nikoli Grbicia, którego Serb się konsekwentnie trzyma.
Nie dokonał korekt w wyjściowym zestawieniu, choć w Gdańsku w ostatnim turnieju rundy interkontynentalnej fantastycznie zagrał Tomasz Fornal, a Karol Kłos był w Lidze Narodów najlepiej blokującym polskim zawodnikiem. Grbić nie dokonał zmiany na pozycji libero, choć Paweł Zatorski nie miał najlepszego turnieju i nie błyszczał tak jak przez wiele lat wcześniej w kadrze. U Grbicia wszystko jest poukładane, a zawodnicy mają wypisane konkretne zadania. Karol Butryn wchodzi tylko na zagrywkę, a Łukasz Kaczmarek i Grzegorz Łomacz na podwójne zmiany. Trudno się spodziewać, żeby Serb nagle dokonał rewolucji w swojej koncepcji. Raczej będzie ją ogrywał i doskonalił, o ile szyków nie pokrzyżuje mu odpukać kontuzje czy wypadkowe losy. Lepiej przegrać teraz niż na mundialu. Historia Ligi Narodów, wcześniej Ligi Światowej, pokazuje, że wygrywanie w tych prestiżowych rozgrywkach nie zawsze idzie w parze z triumfatami w najważniejszej imprezie sezonu. W dwa tysiące dwunastym roku Polacy w wielkim stylu zdobyli złoto Ligi Światowej, by ponieść sromotną klęskę na Igrzyskach Olimpijskich w Londynie. Dla odmiany, gdy zostawali mistrzami świata, wcale nie odnosili wcześniej sukcesów w światówce. W dwa tysiące czternastym roku nie awansowali nawet do turnieju finałowego, a cztery lata później zajęli w nim piąte miejsce. Ten brązowy medal da mojej wiawie, da mojej drużynie wiarę w to, że jesteśmy na właściwym kursie. Może zatem brązowy medal, pierwszy pod wodzą Grbicia, który należy uznać za sukces, będzie dobrą yy, trampoliną do triumfu w Mistrzostwach Świata. Ten brązowy medal dla, da mojej drużyny wiarę w to, że jesteśmy na właściwym kursie. Teraz potrzebujemy tylko ciężkiej pracy na treningach i doskonalenia, mówi kapitan biało-czerwonego samolotu Nikoli Grbicia, który z turbulencjami nie bez kłopotów przeprowadził zespół przez pierwszy etap podróży. Teraz obrał kurs na Katowice, gdzie odbędą się pierwsze mecze Polaków w Mistrzostwach Świata. Choć obaw nie brakuje, możemy czekać na mundial umiarkowanym spokojem. Wciąż możemy wierzyć, że czekają nas wysokie loty. Mam nadzieję, że Polska wygra te Mistrzostwa Świata w tym roku. Bo nie wiem, kiedy ten odcinek wróci, yy, wrzucę. Może po Mistrzostwach Świata, może jeszcze przed, zobaczymy, widzowie. A wam dziękuję za ten odcineczek i mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Siemano, cześć, czołem i do następnego. Siemano i cześć!